Zadanie 19 sierpień 2023. Kąt alfa jest ostry i kosinus alfa równa się 2 pierwiastki z 6 przez 7. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Sinus kąta alfa jest równy. W zadaniu mamy obliczyć sinus kąta alfa. Jest kilka sposobów na rozwiązanie tego zadania, a my wybierzemy sobie taki, czyli ja wybiorę taki, z wykorzystaniem jedynki trygonometrycznej, tutaj wcześniej zapisanej, a w tablicach matematycznych, znajdującej się na stronie numer 12. A więc tak, mamy policzyć sinus kąta, mając kosinus, więc ten nasz kosinus podstawimy sobie pod jedynkę trygonometryczną, czyli tutaj. Więc tak, sinus do potęgi drugiej alfa zostawiam bez zmian, dodać i w miejsce kosinusa wstawiamy tą liczbę, czyli 2 pierwiastki z 6 przez 7 w nawiasie do potęgi drugiej równa się 1. Dalej przepisujemy sinus kwadrat alfa, dodać, no i tą liczbę podnosimy do potęgi drugiej. Ja szybko to tutaj zapiszę. Do potęgi drugiej to będzie tak, 2 do potęgi drugiej to jest 2 razy 2, czyli 4 razy pierwiastek z 6 do potęgi drugiej, ten pierwiastek i potęga druga nam się skróci, czy zniweluje, zniesie, zostaje sama szóstka i na dole 7 do potęgi drugiej też, to jest 49, 4 razy 6, 24, 49. No i taką liczbę tutaj wpisujemy. 24 49 równa się 1. Mamy policzyć sinus, więc liczbę, czyli ten ułamek, który tutaj mamy, przerzucamy na stronę prawą ze zmianą znaku. Czyli sinus kwadrat alfa będzie równy 1 odjąć 24 49. Dalej będziemy mieć sinus kwadrat alfa równa się 1, zamieniamy na ułamek 49 49, żeby uzyskać wspólny mianownik 49, a tą liczbę przepisuję. Czyli nadal sinus kwadrat alfa będzie równy 49 odjąć 24, to jest 25 49. Ponieważ mamy tu potęgę drugą, więc żeby uzyskać sam sinus, obustronnie pierwiastkujemy. Czyli sinus alfa będzie równy pierwiastek z 25 49 Pierwiastek z 25 to 5, a z 49 to 7, czyli mamy 5 siódmych. Ale też jest druga odpowiedź ujemna. Sinus alfa równa się minus 5 siódmych. Ale ponieważ kąt alfa jest kątem ostrym, czyli kąt alfa znajduje się w pierwszej ćwiartce, czyli wybieramy dodatnią wartość sinusa. Czy jest taka odpowiedź? Jest i zaznaczamy odpowiedź B.